Jestem nieco przerażony, nie ukrywam. Tyle lat edukacji, powtarzania, że w internecie nie ma nic za darmo, że nie wolno wpłacać pieniędzy nieznanym firmom, podawać danych, że trzeba trzymać się z dala od podejrzanych ofert, a potem pojawia się taki Coinplex i wszystko to spektakularnie burzy. Co to właściwie jest? Piramida finansowa, która niczym tsunami zaczęła zalewać Polskę, choć od drugiej strony, bo od Podkarpacia. W każdym razie to taka pseudo-aplikacja, do której wpłacasz pieniądze i zarabiasz. Oczywiście im więcej osób wciągniesz, tym większe rzekomo masz zyski. I tak angażują się w to całe społeczności, rodziny czy grupy znajomych. Klasyczny schemat Ponziego. Pieniądze dla wcześniejszych użytkowników wypłacane są z wpłat nowych. I słuchajcie, ta firma jest podejrzana do granic absurdu. Nie wiadomo, kto za nią stoi, nie ma licencji, siedziba to wirtualne biuro, a tropy prowadzą do Chin i Zjednoczonych Emiratów Arabskich. I żeby dodać sobie choć odrobinę wiarygodności, Coinplex otwiera swój pierwszy punkt stacjonarny, sponsoruje drużynę piłki ręcznej i zaczyna się pojawiać na imprezach rowerowych. No, festiwal pozorów. A pod spodem wydmuszka. Bo to wszystko oparte jest na klikaniu przycisku. Tak, serio. Wchodzisz kilka razy dziennie i klikasz przycisk, żeby rzekomo sztuczna inteligencja mogła inwestować swoje pieniądze. Wybaczcie, że się śmieję, ale to jest tak absurdalne, że trudno jest się powstrzymać. Tylko że to śmiech przez łzy. Bo właśnie to przeraża najbardziej, że mimo tylu ostrzeżeń, rozwoju technologii i powszechnego dostępu do wiedzy, nadal dajemy się złapać na stare sztuczki w nowym cyfrowym opakowaniu. Pamiętacie Amber Gold? Coinplex nie musi zniknąć jutro, żeby wyrządzić szkody. Im dłużej będzie działać, tym więcej ludzi zostanie z niczym, bo liczba osób gotowych do inwestowania, takie cuda, jest ograniczona. Dlatego jeżeli ktoś z waszych bliskich myśli o dołączeniu do tego biznesu, please, wyślijcie mu ten film i powiedzcie, że